Odebrać, wyciągnąć, wyrwać z rąk, żeby nie były politycznym i ideologicznym batem na rządzących i na tych, którzy mają inne zdanie niż PiS. PiS nie rozumie, <laughs> że, że ludzie mają inne zdanie i że tych zdań nie można narzucać. To, co zrobili z mediami publicznymi, szczególnie z telewizją publiczną, nikt nigdy w Polsce tego nie zrobi. Można łamać prawa. Znaczy nie będziemy wprowadzać praworządności, łamiąc prawo. Znaczy mam zaufanie do profesora Bodnara i uważam, że jeżeli podejmuje taką decyzję i taką odpowiedzialność bierze na siebie, składając podpis pod tym, to uważam, że wie, że, że jest w prawie. Kto będzie siedział, to jeszcze zobaczymy. Ale dlaczego prezydent, dlaczego pan redaktor zakłada, że prezydent nie będzie współpracował?
A kto?
Niektórzy posłowie i senatorowie PiSu uważają, że to jest dla nich dobre paliwo do robienia polityki. Ja nie, niech, niech czynią powinność ci, którzy mają długopis w ręku i decyzję przed sobą.
Jestem przekonany, że mam rację. Nie każda y, y, małżonka osadzonego czy małżonek osadzonej zna prezydenta Andrzeja Dudę i może do niego się udać na spotkanie i poprosić.
Mhm. Mamy te... Mam, mam te...
Czasami lepiej jest podeliberować. To PiS nie chce, aby, nie chce uczestniczyć w prezydium i robi siebie, no, robi siebie pokrzywdzonego. Nie jest pokrzywdzony.
No efekt będzie taki, że ani...
Nie jest pokrzywdzony. Nie trzeba współczuć PiSowi.
Dobrze, zobaczymy, czym się... Zobaczymy, zobaczymy.
Mamy zagrożenie po stronie Narodowego Banku Polskiego, który już szantażuje rząd, że nie wprost, ale mówi tak, jeżeli będziecie chcieli po postawić przed Trybunałem Stanu prezesa Glapińskiego, co moim zdaniem, to jest moje osobiste zdanie, to się wydarzy. Wiem o tym, że jest e, wyrok e, Trybunału pani Przyłębskiej, ale ja bym go nie traktował poważnie, ale chce pan się dowiedzieć, co rezerwy się nie wydaje, nie powinno wydawać na samym początku roku, to po pierwsze, po drugie jestem przeciwnikiem dofinansowywania telewizji publicznej, niech się odchudzi.
Tak. Pana...
Tego powinno nie być, bo inaczej nas ludzie z tego rozliczą za cztery lata i wtedy przegramy wybory, jeżeli będziemy postępować tak samo jak PiS. Tak zwane grillowanie publiczne pana Brauna jest, jemu służy. Jestem zwolennikiem szybkich akcji.
Na początek krótka piłka. Pytanie do pana.
Tak od razu? Z samego rana?
Tak jest. Jedziemy. Czy po wydarzeniach w pałacu wciąż możliwa jest współpraca prezydenta z premierem? Tak czy nie?
Tak. Prokurator Barski został wybrany w dwa tysiące dwudziestym drugim, a wtedy Prawo i Sprawiedliwość było przekonane o tym, że będzie miało trzecią kadencję, a poza nie komentarze stanowią prawo publicystyczne, tylko ustawy. Nie wyszła premierowi Donaldowi Tuskowi manifestacja. Była bardzo mało, było bardzo mało osób na manifestacji w Gdańsku. To wszystko, panie premierze, dzięki panu. Jarosław Kaczyński powinien wysłać panu kwiaty, albo pan pije chyba dobre wino i po prostu podziękować. Premier Donald Tusk i obóz rządowy doprowadzili do jedności całą prawicę.
Tyle.
Trzecia droga powinna się zastanowić, Czy niedługo jej wyborcy nie będą mówili, że nie są trzecią drogą, tylko trzecią przystawką Donalda Tuska?
I do tego
O tym
Władze Unii Europejskiej uważają, że praworządność w Polsce jest wtedy, kiedy ich koledzy rządzą w Polsce. To tylko tyle znaczy. Nie będzie unikał y, trudnych tematów. Będzie o nich po prostu wprost w oczy premierowi Tuskowi mówił.
Czy
To zawsze znajdą się takie opinie. Natomiast no to nie opinie decydują, czy coś jest zgodne z prawem, czy nie. Mogę panu powiedzieć, że u mnie w gabinecie nocowanka jest niemożliwa.
Wszyscy marksiści, komuniści, yy, neomarksiści zawsze mówią coś innego, a robią coś innego. Pod przykrywką tolerancji są nietolerancyjni, pod przykrywką demokracji są niedemokratyczni, a pod przykrywką praworządności są skrajnie niepraworządni, więc nie jest to wielkie zaskoczenie, aczkolwiek troszeczkę jest, bo my to robiliśmy na podstawie przepisów prawa, oni robią to na rympał, całkowicie, jak typowi komuniści, marksiści.
Nie, to nie tylko marksiści, pisowcy też tak robili. Wie pan co? Nasi słuchacze...
Tyle. Pan prezes Narodowego Banku Polskiego działa na podstawie przepisów prawa.
Hello.
Panie Tusk, niech pan tę sprawę skieruje do sądu, będziemy się tam bronić w sądzie, tylko niech pan nie przynosi, nie przyprowadza tych osiłków, tak jak do telewizji publicznej.
Ale nie mów, panie... Panie pośle, pan skończył studia prawnicze, pan ma doktorat z prawa, a nawet habilitację.
Nawet habilitacji.
Tak, bardzo się cieszę.
Tak się udało.
I pan mówi, czy pan, czy pan tu widzi groźbę karalną?
Tak. Tak. Jak pan, jak panu powiem, będzie pan siedział, będzie pan odpowiadał, to ja muszę powiedzieć jeszcze za co.
A co to jest groźba karalna, przepraszam? Nie było, nie padły tu te słowa. Nie padły słowa.
Muszę, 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 on będzie odpowiadał, tak?
Odpowiedzialność? Każdy będzie poniesie, pan też ponosi odpowiedzialność za swoje czyny.
Będzie ponosił odpowiedzialność. Ale za co? Proszę wskazać za co i na jakiej podstawie. Wtedy się dowiedzieliśmy o tym, że istnieje coś takiego jak Komisja Wenecka. Nigdy wcześniej nie zabierała głosu w sprawach wewnętrznych państw członkowskich, w sprawach wewnętrznych dotyczących wymiaru sprawiedliwości.
Na pani na miejscu bym się zainteresował, jak tam można się, jak się można załapać na tę robotę, bo
Czegoś Sąd Najwyższy stwierdził, że prokurator w stanie spoczynku to też prokurator. A dzisiaj ta sama strona mówi, że prokurator w stanie spoczynku to nie prokurator i kombinuje jak koń pod górkę, żeby ominąć przepisy ustawy, nie zastosować ich i wejść na siłę do prokuratury.
panie pośle, ale ja
To jest różnica między nami a nimi.
Konstytucja kwietniowa przewidu- przewidywała i miała zapis, że akt łaski równa się wyrok prawomocny.
Ale będziemy się odwoływać do drugiego R P, tak? Hmm. Ale w Konstytucji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku już nie ma to tak opisane.
W Konstytucji z dziewięćdziesiątego siódmego nie ma. I właśnie ostatnio słyszałam Aleksandra Kwaśniewskiego, byłego prezydenta, który powiedział, że no to jest takie oczywiste, że nie zostało zapisane.
Do uwiarygodnienia tajnych operacji.
No nie. A ja jeszcze raz powtórzę, że możemy zaklinać rzeczywistość i robi to i próbuje robić Donald Tusk i opowiadać o tym, że prezydent Andrzej Duda nie jest mu potrzebny do niczego w ramach podejmowanych decyzji.
Ja przypominam.
Przypominam, że prezydent Andrzej Duda jest prezydentem trzydziestoośmiomilionowego kraju. Jest prezydentem wszystkich Polaków. Również. No nie ma czegoś takiego jak pełniący obowiązki prokuratora krajowego.
No.
Nie ma czegoś takiego jak jednoosobowa działalność gospodarcza Adama Bodnara.
No prawda jest taka, że na odchodne Zbigniew Ziobro postawił, no na odchodne.
Adam Bodnar, który miał być uważany, był uważany za legalistę, był uważany za człowieka, który gdzieś tam z prawem jednak jednak przyjaźni się. To dzisiaj jest absolutnie moim zdaniem porucznikiem Platformy Obywatelskiej, porucznikiem Donalda Tuska. No,
I przypomnę, że naszym gościem, gościem Radia Zet, czy gościnią?
gościem.
Gościem jest Olga Semeniuk Patkowska, posła, posłanka Prawa i Sprawiedliwości.
Poseł.
Posłanka, ja będę mówiła posłanka, posłanka Prawa i Sprawiedliwości i, wice, i wiceminister, była wiceminister.
Pani wybór, pani redaktor. Już mówimy o tym, to chciałabym serdecznie pozdrowić pana Marka Czyża, który obraził prawie osiem milionów Polaków, bo ja jestem jedną z nich, pani redaktor, nie wiem jak pani, ale jestem właśnie tym problemem Marka Czyża. To był, potępiam bardzo mocno to, co wydarzyło się w kontekście pana Brauna i Menory.
Przecież to było
Że bardzo ważnym celem Donalda Tuska dzisiaj jest wprowadzenie euro w Polsce, przed czym my ostrzegamy, bo mówimy, on próbuje absolutnie wprowadzić to, czego będzie oczekiwała dzisiaj Bruksela.
Nie. Ale
I to właśnie kosztem absolutnej zapaści, ale też obniżenia standardu i poziomu życia Polaków.
Tu
Zawsze kiedy wniosek Lewicy upada w Konfederacji, pijemy mały kieliszek szampana. Wniosek Lewicy kiedy upada. Le- Lewica nie tylko zgłosiła bezsensowny wniosek, który nie przekonał ani jednego klubu poselskiego poza Lewicą.
pan się w tej sprawie.
Nie, nie mam wielkiej sympatii do, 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 do Lewicy, więc dokonała wczoraj samozaharania.
A był pan...
Jesteśmy z tego w pewnym stopniu zadowoleni. Tylko posłowie PiSu dosyć rozsądnie wcale się nie palili do tego, żeby głupi wniosek Lewicy popierać. Natomiast uważamy, że każdy klub powinien mieć prawo wybrać, kogo chce mieć w której komisji i w którym sejmowym ciele.
I no,
Marszałek Hołownia opiera się na opiniach prawników, którzy mu doradzają. Nie znam dokładnie ich nazwisk, e, którzy w jakiś sposób wytłumaczyli mu, że wyroki Sądu Najwyższego nie działają. Jakby stojąc na gruncie praworządności, wydaje mi się, że trzeba uznawać wyroki. Oczywiście może nam się nie podobać sposób powołania jakichś sądów, na przykład mi się nie podoba, że sędziowie komunistyczni przeszli do sądownictwa w trzeciej R P.
ja bardzo chętnie z tobą,
Znaczy uważamy, że yy, prokuratura napisała wniosek wyjątkowo słabej jakości, spakietowała siedem różnych działań, yy, każde z zupełnie innego rodzaju. Można powiedzieć, że zdejmowanie immunitetu było swego rodzaju uczczeniem Dnia Judaizmu, który zdaje się wczoraj był ogłaszany przez Kościół katolicki.
że kiedy
Po pierwsze wolałbym porozmawiać o y, tematach, które mają wpływ na życie obywateli, takich jak C P K, atom, port kontenerowy, regulacja Odry, polityka budżetowa. Nikt z nas y, czegoś takiego by nie zrobił.
coś się zmieniło.
Grzegorz Braun zrobił różnie. No to już od grudnia sprawa jest jasna, że nie ma tematu wyrzucania Grzegorza Brauna.
Mhm. Czy...
Uczestnicy strajku kobiet powinni y, zmyć czerwoną farbę z kościoła, wskazując na wielką hipokryzję lewicy, że przemoc, ataki, zakłócenia ze strony ich własnych ludzi im nie przeszkadzają. Lewica chciała, żebym ja jako wicemarszałek zastosował cenzurę prewencyjną.
A panie pośle, panie,
Było też wiele opinii, na przykład łódzkich profesorów, z których wnio- płynął wniosek zgoła odmienny. Jeżeli likwidator zamierza podjąć jakąś decyzję, dla której statut spółki wymaga zgody Rady Nadzorczej, to oczywiście on nas o tym uprzedza, jak najbardziej.
Ale to już w takim...
Na razie, na razie takiej sytuacji nie było. Na co pozwala interwencja poselska? Pozwala na to, żeby poseł wszedł do e, jednostki, bo na, nakazuje go wpuścić, ma się spotkać z kierownikiem tej jednostki, zażądać dokumentów i wyjaśnień. Interwencja poselska, interwencja poselska nie polega na organizowaniu wigilii, pasterek czy noto, nocowaniu w gabinecie prezesa.
No to kto ich tam wprowadzał? No.
Ja jestem zwolennikiem transparentności w życiu publicznym, jak najbardziej. Ja nie pobieram żadnego wynagrodzenia.
Jeżeli tak...
Działa pan za friko zupełnie, tak? Tak? Pro publico bono, tak można powiedzieć?
Naturalnie tak. Społecznie, oczywiście.
Wolontariacko? Minister Sienkiewicz to panu zaproponował, żeby się zaangażował.
Tak, oczywiście. Propozycja wyszła od niego.
Żeby pan został przewodniczącym Rady Nadzorczej. Tak i pan się zgodził.
Ja się zgodziłem. A to proszę te pytania tym, że politykom zadawać. Ja politykiem nie jestem, pani redaktor, i pewnie nigdy nie będę.
Bardzo pan powiedział w sposób taki zawoalowany w wcześniejszych rozmowach.
No, jestem adwokatem, czasami muszę.
Ale z kim, ale z kim?
No, posłowie, którzy przybyli z odsieczą i wjechali na dziesiąte piętro, wielokrotnie porównywali mnie do generała, generała Jaruzelskiego, natomiast no, mi te porównania wydają się nieadekwatne. Dla osób, które teraz prowadzą sprawy Telewizji Polskiej S A w likwidacji, najważniejsze jest to, żeby ta spółka spełniała swoją misję, żeby nie była tubą propagandową jednej partii, ewentualnie dwóch, tylko żeby była telewizją publiczną z prawdziwego zdarzenia, żeby była pluralistyczna.
Takie można odnieść wrażenie. A teraz jest?
E, tak, jak najbardziej. Ja mam takie wrażenie.